Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym poświęconym akcji Tu jest Przyszłość. Odwiedzamy wszystkie powiaty w Małopolsce. Jesteśmy dzisiaj w Bochni, w powiecie bocheńskim. Są z nami pani posłanka na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pani Elżbieta Gapińska, pani posłanka na Sejm Kamila Gasiuk-Pihowicz, pan poseł Krzysztof Truskolaski, pani senator profesor Alicja Chybicka.
Tak.
To rozpoczynam.
To ja mogę
Bo trzy tematy mieliśmy dzisiaj, czyli oświata, ochrona zdrowia i samorząd. To co? Ochrona zdrowia, pani profesor?
Byliśmy dzisiaj w szpitalu w Bochni. Jest to szpital piękny. Jest to szpital niereprezentatywny dla wszystkich szpitali powiatowych. Otóż większość szpitali powiatowych jest zadłużona. Ten szpital nie jest zadłużony. W większości szpitali powiatowych dramatycznie brakuje personelu. Tu nie chwalono się, że jest bardzo dużo, ale też nie padło ani jedno słowo, że jest za mało. Czyli ten personel, jaki pracuje w szpitalu, jest personelem wystarczającym. Trafił się tutaj chyba <laughs> menadżer bardzo dobry. I to ten menadżer spowodował, że popłynęły środki z różnych źródeł, które spowodowały, że szpital jest czyściutki, wymalowany, oddział dziecięcy w rysunkach, oddział noworodków z malutkimi łóżeczkami. Wszystko jest piękne, kolorowe i przyjazne pacjentowi. Czy były jakieś problemy zgłaszane? Były te, które są w całej Polsce, a których dyrektor nie jest w stanie wyrównać. A mianowicie ustawa nakazuje podwyżki dla personelu medycznego, przy czym w ślad za tym nie popłynęły żadne pieniądze. Odpowiedź prosta. Są nierówności w finansowaniu, nie można było zapłacić zgodnie z wykształceniem i to jest niewątpliwie sprawa, którą należy szybko zmienić. Druga rzecz, no, trochę sufitowa częściowo na pewno, wycena procedur medycznych. Bo szpital wtedy ma się bardzo dobrze, kiedy po pierwsze może wykonać wszystkie procedury, mówiąc, ja nie lubię tego słowa procedura w odniesieniu do dzieci, przede wszystkim noworodków, mam rodzących i pacjentów, którzy leżą na łóżkach, ale chodzi o to, żeby szpital mógł przyjąć wszystkich pacjentów. Ten szpital wykonał dużo procedur ponad tak zwany limit, czyli to są nadwykonania.
3 miliony, tak?
Czy te nadwykonania zostaną zapłacone? Ja życzę z całego serca, aby się to udało, ale to jest w rękach Narodowego Funduszu Zdrowia. Mam nadzieję, że za to zapłaci. A druga rzecz, oprócz tych nadwykonań, to jest kwestia tego, że za zapalenie płuc wycena jest w takim szpitalu Dużo niższa niż w szpitalu w dużym mieście, na przykład w szpitalu uniwersyteckim czy szpitalu wojewódzkim. I to nie jest prawidłowe, bo to dotyczy również przypadków, które są identycznie leczone, tak samo diagnozowane i taki sam człowiek w łóżku leży. I to takie główne problemy. Przy czym jeszcze raz podkreślam, ten szpital nie jest reprezentatywny dla całej Polski. To jest w pewnego sensu perełka.
I pracownicy chcą, żeby ten szpital był prowadzony przez samorząd, a nie właśnie, to jest bardzo ważna rzecz.
Tak, zapomniałam o ważnej rzeczy powiedzieć, że to, co zgłaszali pracownicy, to to, że centralizacja to jest niedobra rzecz, że decyzje, które płyną z organów centralnych, nie mają nic wspólnego z tym, co dzieje się na dole i że to trzeba zmienić.
Tak,
Samorząd. Tak?
właściwie miałam, że tak powiem, inną myśl, ale chciałam przede wszystkim powiedzieć o tym, że my wszyscy tutaj i pani poseł Gapińska z okręgu płockiego, pan poseł Truskolaski z okręgu białostockiego, pani poseł Chybicka z Dolnego Śląska i ja z wschodniego Mazowsza mamy przede wszystkim świadomość jednego, że przed nami w najbliższych miesiącach jedno z najważniejszych zadań, przed którymi stajemy, od kiedy jesteśmy w polityce, a mianowicie zadanie odsunięcia od władzy ludzi, którzy zepchnęli Polskę w bagno autorytaryzmu i zadanie odbudowania Polski po 8 latach destrukcji właściwie w każdym obszarze, od edukacji przez relacje z Unią Europejską, opiekę zdrowotną czy kwestie praworządności.
Okej, dobrze.
I mamy pełną świadomość tego, że żeby to zrobić, to musimy powiedzieć Polakom, jaką mamy wizję Polski, jakiej Polski chcemy, jak tą Polskę chcemy odbudować, bo będziemy musieli do tego przystąpić od razu po wygranych wyborach i dlatego dzisiaj jesteśmy w Bochni, dlatego dzisiaj posłowie Koalicji Obywatelskiej są w dziesiątkach innych miast w całym województwie małopolskim, dlatego gramy w jednej drużynie, razem także tutaj z Krzysztofem Nowakiem, radnym Sejmiku Województwa Małopolskiego. Wiemy, że determinacja, nasza siła, skoncentrowanie na celu już za 6 miesięcy mogą przynieść rezultat Polski demokratycznej, uśmiechniętej i europejskiej.
Pani poseł Elżbieta Gapińska, oświata.
Dzisiaj mieliśmy spotkanie z nauczycielami w Bochni i właściwie wszystkie te problemy, które oni zgłaszają, to są problemy całej polskiej oświaty. Mówiliśmy o odpartyjnieniu szkół, o podwyższeniu zarobków dla nauczycieli, mówiliśmy o odchudzeniu podstawy programowej, o tym, żeby szkoła przejęła na siebie część różnych innych zadań, które do tej pory wykonują rodzice, czyli odrabianie pracy domowej wieczorem po przyjściu z pracy o 18 czy 19 z dziećmi. Mówimy też o tym, że szkoła powinna być europejska, a dziecko powinno znajdować się w jej centrum. I to są nasze postulaty, tak widzimy polską szkołę. A program nie przygotowują politycy, tylko przygotowują specjalne osoby, które będą W czymś na kształt Komisji Edukacji Narodowej. Będą to znakomici nauczyciele, wykładowcy akademicy. Oni przygotują program dla polskiej edukacji. Mam nadzieję, że zrealizujemy to już szybko, bo od listopada zaczniemy to robić po wygranych wyborach.
I nie planujemy likwidacji szkół specjalnych, bo było też trochę pytań.
Absolutnie nie planujemy likwidacji szkół specjalnych.
Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w Małopolsce, bo w Małopolsce jest przyszłość. Tu jest przyszłość. W Bochni jest przyszłość. Tu właśnie jest przyszłość. Tu jest przyszłość dla mieszkańców Małopolski, tu jest przyszłość dla mieszkańców Bochni. My wiemy, co zrobić, aby Polakom żyło się lepiej, aby nie było wszechobecnej drożyzny, aby inflacja nie rosła, aby urzędnicy i pisowscy aparatczycy nie śmiali nam się w twarz. My chcemy, aby w Polsce żyło się po prostu normalnie, dobrze, aby każdy znał tu swoje miejsce. Dlaczego? Dlatego tu jest przyszłość, dlatego tu jesteśmy, rozmawiamy z mieszkańcami, rozmawiamy z samorządowcami, rozmawiamy na spotkaniach branżowych, ale właśnie tutaj chcemy pokazać, że jesteśmy i będziemy. Czy to w kampanii wyborczej, czy po wyborach i my te wybory na pewno wygramy. Dziękujemy.
Dziękujemy.